Dzień dobry, witam Was serdecznie, kochani, w drugim, nie, w jakim drugim, w pierwszym dniu vloga. <laughs> Wczoraj normalnie dodałam przecież vloga. Witam Was serdecznie, dzisiaj mam no dość ciężki dzień, słuchajcie, dopiero co odprowadziłam Marysię. Stwierdziłam, że chcę kawę ze stacji benzynowej, to będzie jedna kawa w tygodniu, to jakoś przeżyjemy. Ale tak mówię, że dzisiaj jest ciężki dzień i ja zasługuję na to, bo tak, zaraz muszę szybko pędzić, otworzyć zwierzęta, bo nie zdążyłam otworzyć ich. Znaczy nie zdążyłam, mówię, że już przyjdę po prostu na spokojnie, jak wypuszczę, <laughs> zaprowadzę Marysię do przedszkola, to wrócę i szybko wypuszczę zwierzęta, dam im jeść, wody, już wiecie, od A do Z. A tak zanim musiałabym wstać tak z 10 minut wcześniej, a mi się naprawdę nie chciało, bo montowałam do późna vloga, mówię, a dzisiaj mówię, na spokojnie wrócę, ale o 8:30, a jest 8:06, 8:30 przyjdzie moja sąsiadka, którą znowu mam gdzieś tam podwieźć, więc to pewnie też zajdzie nam tak z pół godziny, bo to jest troszeczkę dalej i to jest w ogóle jej córka, więc wiecie, może to zejść po prostu trochę dłużej. Później muszę jechać do hurtowni, bo wczoraj było oblężenie i mi się praktycznie wszystko skończyło i muszę nadrobić zapasy z rzeczami wszystkimi. No i co, kochani, no i później do pracy, nie? No i jeszcze zwierzęta na smażalni w międzyczasie, więc powiem Wam szczerze, że dzień będzie po prostu szalony, szalony. Dobra, kochani, ja wczoraj pokazałam Wam urywek z mojego bzu, bo on już za niedługo zacznie kwitnąć i ja już się nie mogę doczekać tego momentu, bo dla mnie najpiękniejszy, najwspanialszy zapach to jest właśnie bez plus piwonie, te pachnące. Wczoraj sobie kupiłam takie lampeczki, czy wy widzicie obrazek? Oczywiście, że nie widzicie. Nie, tutaj jest taki mały, takiego kwiatuszka. Zastanawiam się, jak to wygląda, bo sobie tak pomyślałam, że już latem sobie powieszę, bo to jest właśnie solarny. Że latem sobie powieszę tutaj, żeby mi ładnie wszystko świeciło. Muszę powypuszczać zwierzątka, bo no, tak jak mówiłam wcześniej, nie chciałam. No. Znalazłam osobę, która przygarnie resztkę moich rozsad, bo wystawiłam właśnie ogłoszenie i znalazła się osoba chętna, także bardzo mnie to cieszy. Będę miała czyste sumienie, że nie wyrzucę tych wszystkich roślinek, które powołałam na życie, do życia. Bardzo mnie to cieszy. No i też osoba będzie, myślę, szczęśliwa, bo te sadzonki są całkiem, całkiem dobrej. Dzień dobry! Całkiem dobrej kondycji. Moje dzieci wszystkie wyszły, widać jak się uwolniły. Hello, my friend! <laughs> Tak, o ile dzisiaj nie mam czasu, ale jutro, słuchajcie, jadę po ziarno. Jutro jadę po ziarno. Mam nadzieję, że jutro już jak pojadę, najpierw przyszłabym sobie do ogrodu, a później pojechała po ziarno. Tak bym chciała to zrobić, bo chciałabym troszkę poplewić. Chyba że wieczór będzie cieplejszy niż wczoraj. Dzień dobry, króliki. Chyba że wieczór będzie cieplejszy niż wczoraj, no to wtedy sobie... Dzień dobry, Tadziu! To co? To wtedy sobie po prostu wezmę i co?
I przyjdę. Ojejku, patrzcie, jakiego miał laga. Laga po prostu takiego, że hej. No, dzień dobry, kureczki, dzień dobry. Jak widzieliście, wczoraj im wszystkim posprzątałam, już mają pięknie, ślicznie, czyściutko. Bardzo mnie to cieszy. Także na smażalni czysto, tutaj czysto. Tylko kaczki mają znowu uwaloną wodę, ale już teraz im nie zdążę. Może jak wrócę, teraz nie zdążę im wymienić, ale może jak wrócę z tego właśnie sam z tą panią, to jeszcze im naleję, ale muszę znowu jechać do hurtowni, widzicie? Już nie za mało czasu mam na wszystko. O, kózkom się zawalił domek. Oj! Właśnie w tym nowym domku, słuchajcie, muszę im to jakoś inaczej zrobić. Po prostu przykręcić do ściany tam ich deskę, bo one się tam po prostu pod tą deską śpią, nie? Cześć, niedobry króliku. On mnie zawsze tak drapie, jak ja go biorę. Ty mnie zawsze tak drapiesz, ty niedobry króliku mój ty. Zobacz, jak on urósł, jak on się duży robi. On jest już taki duży, taki duży, taki mały, może święty być. Słuchajcie, właśnie rozmawiałam z sąsiadem, który mówił, że moja koza znalazła gdzieś jakieś tajemnicze przejście między drzewem a siatką, słuchajcie, do mojego sąsiada, co tam trzyma kaczki. I że <laughs> mówi, że tak za nim biegał, żeby go wygonić. Ale mówi, że mądry, bo on wiedział, skąd przyszedł. Nie tak jak kura, tylko on dobrze wiedział, skąd on przyszedł, słuchajcie. O Jezu. O! I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że on mówi, nie mógł go normalnie zagonić. No, także śmiać mi się chce, ale dobrze, że już wyprowadzał za A potem mówię, że kamerka mi się psuje, nie? No, <laughs> ale słuchajcie, zostawiłam już to miejsce, gdzie on tam biega, więc no już se nie pobiega, mam nadzieję. No ale to już jeszcze chwila tylko, nie? Jeszcze chwilę i będą miały nowy domek. Mam nadzieję, że do końca tego tygodnia, że przed majówką, a w zasadzie przed tym weekendem już będą mogły sobie siedzieć u siebie w nowym domu. No, także ja już czekam, bo już zaraz będzie w pół, doczekam na swoją sąsiadkę i będę jechać. Jeszcze muszę tylko klucz od samochodu mojego męża zostawić. No. Dopijam kawę i mam nadzieję, że sąsiadka zaraz się pojawi, bo nie mam czasu na spóźnianie. No cóż, okazało się, że pani zaspała. Muszę czekać, aż się ogarnie. <laughs> Fajnie. Mówiłam, że nie mam czasu, trochę za opóźnienia, a jednak <sighs> trzeba. <laughs> Czemu mnie to nie dziwi? W sensie nie mam pretensji do tej pani, tylko generalnie zawsze tak jest, że jak mam mało czasu i dużo rzeczy do zrobienia, to po prostu takie rzeczy się dzieją, nie? Niestety, kochani, jestem oczywiście spóźniona, bo cała sytuacja bardzo mocno się przeciągnęła i pani jeszcze chciała sobie chwilę porozmawiać z tą córką i niestety jestem prawie godzinę 20 w plecy.
No ale dobra, słuchajcie, byłam przed chwilą w Biedronce, ale chciałam Wam powiedzieć o tym, że w Biedronce jest lawenda, słuchajcie, w fajnej cenie. Wydaje mi się, że fajnej, bo tutaj macie taki duży sześciopak i one kosztują 19,99 i za 9,99 macie taką już kwitnącą, więc jak ktoś lubi lawendę, mi się wydaje, że to dobra cena jest, bo na przykład w jakichś tak Castormach i tak dalej, to do drogi wychodzą te lawendy. To polecam Wam. No, teraz padam do <laughs> pracy, bo jestem 18 minut spóźniona. Dobra, kochani, ja praktycznie jestem po pracy, tylko czekam jeszcze. Jedni muszą mi zapłacić za rybkę, bo już mam zamknięte. Czekam i zaraz jadę do domku, ale zaraz Wam pokażę, jak wygląda domek dla kózek, bo praktycznie skończone zostało tylko ogrodzenie. Dobra, kochani, idę Wam pokazać. Idę Wam pokazać. A czekajcie, zasłonię ręką, zasłonię ręką, żeby nie było widać. Żeby nie było widać. <laughs> Żeby był ten element. Może dodam tutaj, słuchajcie, jakieś werble. Dum. Dobrze, moi drodzy. Słuchajcie, to jeszcze nie jest skończone. W sensie skończone, ale nie skończone, bo muszę to pomalować, wiadomo. Ale moi drodzy, kozy będą miały domek. A więc werble. Tadam! Proszę bardzo, mamy okno, jeszcze muszę umyć, wiadomo. Drzwiczki na zasówkę. Mój ojczym powiedział, że jak będą trochę lepsze, to mi od razu weźmie i przywiezie. Proszę bardzo, mamy elegancko, słuchajcie, to jest 2,5 metra na 2,5 metra na długość tej płyty. Na razie domek nie jest ocieplony, ja go będę sobie ocieplała wełną i wkładała drugą porcję płyt. Proszę bardzo, jest to przepiękny domek, bardzo mnie to cieszy, że jest już z nami, <laughs> że jest wśród nas. Mam nadzieję, że do końca tygodnia uda mi się ogarnąć ogrodzenie, słuchajcie. Z tyłu ma taki przedłużony delikatnie daszek, żeby mogła sobie tutaj coś położyć, nie? Nawet jakiś pojemnik z jedzeniem dla nich, czy cokolwiek takiego. Wiecie, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to cieszy i jestem szczęśliwa, że się w końcu udało. No, chłopaki trochę syfu zostawili. Trzeba na to przymknąć oko, bo działali pilnie. Ja jadę po Marysie i chcę sobie zajechać do Biedronki, bo mam dzisiaj ochotę, słuchajcie, na gyrosa. A że mam mięsko z kurczaczka sielskiego, anielskiego, to muszę go wykorzystać. Dzień dobry, dzieciaczki! Hello! Cześć, słoneczko! Cześć! Wow, oczywiście musiałabym prawie że przewrócić. Hello! Śmiesznej takiej perspektywy, mam nadzieję, że mnie słyszycie, ale te szumy to moja, słuchajcie!
Nie suszarka, tylko frytownica beztłuszczowa. A ja dzisiaj mam taki pomysł na kolację. Słuchajcie, wymyśliłam sobie, że będę jadła dzisiaj gyroska z sosem czosnkowym, sałatą sałatką z sałaty lodowej i fryteczkami domowymi. Tak właśnie sobie wymyśliłam, taką mam chęć i to właśnie zrobię. No, dzisiaj nie nagrałam zbyt dużo, bo oczywiście byłam cały dzień w pracy. Zaraz idę zerknąć na zewnątrz, co tam moje zwierzaki robią, tylko chciałam już te fryty wsadzić, żeby one tak z 40 minut, może nie, ale przynajmniej pół godziny będą się robiły w tej frytownicy. Mówię, to najpierw sobie wezmę kurczaczka tam, wiecie, opatulę w przyprawach, nastawię fryty, żeby ten kurczaczek się przegryzał i wtedy sobie pójdę. No, a już mamy godzinę 23, słuchajcie, 23 godzina. I co? No i tyle w sumie. Cały dzień mi zleciał, a głowa mnie boli! Tak mi głowa boli, słuchajcie, wypiłam 3 kawy, a łeb mnie normalnie pęka. Strasznie, strasznie mi pęka, gdzie ten kurczak jest. Ostatnio kupiłam sobie takiego sielskiego, słuchajcie, bez chowów antybiotyków i powiem Wam, że normalnie jest pomarańczowy, a to jest w sumie dobra oznaka dla mięsa, bo jak jest pomarańczowy, no to bardziej jest taki chowany dla kukurydzy. Bardziej tak naturalnie, co mnie niezmiernie cieszy, nie? Podejrzewam, że gdybym ja swoje kurczaczki, wiecie, tak kilim je, to podejrzewam, że też by takie były w takich kolorach, nie? No. Dobra, idę, bo już nie będę Wam szumić. Dobra, mamy godzinę 20. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, mam wrażenie, że kamerka przekrzywiona. <laughs> Przed chwilą mi trochę upadła, ale nie mówcie mojemu mężowi. <laughs> Słuchajcie, lecę zobaczyć, czy może moje zwierzęta się pochowały, bo bym już je zamknęła i by się wykąpała i już nie wyłaziła z domu. Ale nie, bo tam coś się gryzie. Tu jeszcze kura lata. Słuchajcie, one jeszcze mają high life. High life jeszcze mają. Tadzik, siemano! Co żeś zbroił dzisiaj, co? Czego się jutro dowiem, że co żeś zbroił? Co żeś zbroił? Muszę w końcu wziąć się, zmobilizować, zabronić stąd te dywaniki. Bo ty moje koty, zaraz się z nich będą spały zaraz. Ty, Ruziu, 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 Ruziu. Moja Ruziu kochana, w ogóle tobie urosły rogi. Ruzia, tobie urosły normalnie duże rogi. Ty nie miałaś takich rogów. A ty masz takie już takie rogaski, że daj spokój. Się trykają tylko tymi ogórasami. Czy mi tutaj nic nie zostało zżarte? Na szczęście nie, słuchajcie, na szczęście wszystko jest. Selerki pięknie stoją.
Ciekawe jak pory, ale jutro chyba rano sobie już wejdę, bo mi się szczerze mówiąc nie chce. Nie chce mi się. Tu widzę, że nic nie było ruszone. Czosneczki pięknie rosną. A jaka cebulka, słuchajcie. Tu cebulka, tam cebulka. Pięknie, pięknie wszystko rośnie. Tylko szkoda, że nic innego nie jest wysiane. Ale słuchajcie, teraz na dniach mam nadzieję, że kuziołki pójdą sobie, to już ruszę z siewem tutaj, będę siała, aż będą mi się, słuchajcie, uszy <laughs> trzęsły. Taki jest generalnie plan, zobaczymy jak wyjdzie, nie? No, ale fajnie tak, słuchajcie, dzisiaj, tylko że zimno, zimno już, zimno taki wieczór dzisiaj. Ostatnio było dużo cieplej, ale to tam wiecie, on tam się tłucze. Się zastanawiam, co tam się tak tłucze, to na pewno Tadziuś. No, o, mówiłam, że Tadziuś, oczywiście, że Tadziuś. Tadziuś tutaj papier żre. Słuchajcie, jak dealer, patrzcie. Jak nie widzicie, czekajcie. Patrzcie, tu pełno jajek. Tu pełno jajek. Ja mówię. Chodź pan, bo mam dobry towar. Świeże jajca. <laughs> Sorry za to zbliżenie, ale musiałam. No bo słuchajcie, wszystkie kury się rozbiegły. A rzucimy im ze dwa jajka, co? One lubią jajeczka jeść. Nie powinno się tak, o, patrzcie. One lubią. A że mam dużo, to mogę im dać, nie? Kozy, to nie wasz przysmak. A to nawet zdrowe, tak jak biegnie. Graszka! Masz graszka. O. <laughs> Tego się nie spodziewałam, że to jajo się tak, słuchajcie, odbije. Ale poleciało, a to już śladu nie ma. Śladu już nie ma, wszystko zjadły. Ja od czasu do czasu im daję, bo to też wapno jest dobre, nie? No i skorupki też im zostawiam, a generalnie nie powinno się raczej jajek dawać ze względu na to, w sensie surowych. Wiecie dlaczego? Bo kurom bardzo smakuje jajko i jak one zobaczą, to one będą rozbijały i będą wam zżerały. Ale od czasu do czasu, wiecie, jak mam tak z 2-3 jajka za dużo, to zawsze im gdzieś tam rozbiję, bo one po prostu bardzo lubią. No i nie szkodzi im w żaden sposób, więc też czemu nie? Ale jeszcze się wróciłam, słuchajcie, bo zaczyna bez kwitnąć. I normalnie on nie jest jeszcze prawie w ogóle rozkwitnięty, tam z tyłu jest, tam wysoko jest. I tak pachnie. To już jest ten zapach bzu. O, ja nie mogę.
No, już zaczyna, słuchajcie, pachnieć! Już mi się wiosna, słuchajcie, marzy, już mi się wiosna ma, znaczy wiosna, już lato mi się marzy, bo to nie wiosna, wiosna już mamy. Już widać, jak ogromne drzewo czereśni kwitnie. <sighs> Tak się czuję, już tak dobrze się czuję z tym, że już, słuchajcie, maj zaraz. Dzień dobry, kochani. Witam Was w przepiękny czwartek. Jak widać, coś jest nie halo z moimi włosami. Otóż zmokły, bo napierdziela chamsko deszczem, tak słuchajcie, że masakra. Więc oczywiście ja parasolki nie mam, bo nigdy wcześniej nie wychodziłam w deszcz, słuchajcie, i też nigdy nie była potrzebna. A teraz jak Marysia, słuchajcie, poszła do przedszkola, to by się przydało, więc dzisiaj jadę do... No w zasadzie to nawet nie wiem, czy będzie w Pepco, ale chociaż może taka dla dzieci będzie. No i muszę kupić jakąś parasolkę, słuchajcie. No, bo człowiek tylko do samochodu, a tutaj jest od przedszkola, od parkingu kawałek drogi. Trzeba zawinąć, też bez sensu. Mogliby zrobić tutaj jakąś furteczkę. I człowiek by jakoś fajnie sobie chodził. No ale dobra. No i Marysia się wtuliła, a ja biegłam! No, także moi drodzy, parasolka numer 1, no ale generalnie jeszcze dzisiaj muszę kupić jedzonko dla zwierząt, także tam też zmierzamy. Zaraz sobie włączę nawiew. To mi włosy wyschną, no. I w sumie tak to już nie mam dzisiaj na żadnych planów, bo jak jest deszcz, to też nie posiedzę na zewnątrz, nic nie porobię. A jakoś to będzie, moi drodzy, zaczynamy dzień. Po zakupie ziarna, po zakupie Pepco, słuchajcie, oni jutro mają jakieś tam igrzyska. To są dla osób właśnie z różnymi tam chyba chorobami, z tego co się orientuję. Ale to jakby niebieskie igrzyska, o tak. No i wymyślili sobie, że dzieci mają być ubrane na biało-niebiesko, że niebieskie koszulki zamówili, ale generalnie jest problem z białym dołem. Słuchajcie, nie ma białych leginsików. Po prostu jak są, to z jakimiś zdobieniami. Ja kupiłam takie, no bardziej mi to by pod krem podpada, no ale nie mam. I zobaczyłam, jak jutro będzie pogoda, bo jak będzie dosyć ładnie, to ja mam całkiem bialutkie rajstopki i spódniczkę dla niej, też taką kremową, ale rajstopki są całe białe. No ale jeśli będzie zimno, no to ja sobie nie wyobrażam, żeby ona w tych rajstopkach białych paradowała, tylko założy po prostu te beżowe. Zobaczcie, takie no beżowe, no nie jest to jakoś mocno, no i tutaj z takim napisem, no ale słuchajcie, no nic innego nie ma. Ja też nie będę na jeden raz kupowała, bo ja jej aż takich jasnych rzeczy nie zakładam, ona się po prostu bardzo brudzi. Te spodenki tak naprawdę będą na jeden raz.
No, udało mi się kupić czapkę fajną, taką dosyć ciepłą. Parasolkę jej kupiłam. Dzisiaj kupiłam sobie do kawy. <laughs> Chciałam sobie robić kawę na zimno. To jest akurat zbożowa Inka o smaku orzeszków ziemnych, więc może być bardzo dobra i w takim szklanym kubeczku na wynos z domku będę sobie robić, więc... A, jeszcze szklana rurka do tego. Mam nadzieję, że nie pobiję. Kupiłam jej, słuchajcie, nożyczki. Trochę gumek, jakieś mazaczki, bo były w takich dosyć dobrych cenach. Za 7 zł, takie ładne mazaki, więc... No i blok kolorowy. A dlaczego kupiłam jej nożyczki? Bo ona ostatnio płakała, że ona nie chce iść do przedszkola, bo będą wycinać, a ona nie potrafi. Ona nie potrafi wycinać i dzieci będą się z niej śmiały. Więc ja mówię, dobra Marysia, ja kupię nożyczki, tylko że nie miałam kiedy niestety, bo święta i tak dalej. Powiedziałam, że kupię nożyczki i ją nauczę wycinać, także dzisiaj po pracy będę jej rysowała kształty i pokażę jej, jak mam wycinać. Mam nadzieję, że sobie krzywdy nie zrobię. To są małe nożyczki, więc myślę, że powinno być okej. No już w ogóle jest 10. Dobrze, mam kupioną paszę, to jadę właśnie, wysypię im, bo tam już zostało tylko trochę nie owsa, tylko pszenicy, więc już udało mi się kupić jedzonko, więc idę sobie wypakować, nakarmić zwierzęta tymże jedzeniem kupionym i co? Jadę do domu, wezmę sobie składniki na śniadanko, bo dzisiaj sobie zrobię tą pastę z łososia i z awokado, coś mnie tak naszła ochota. Wezmę sobie laptopa, bo dzisiaj podejrzewam, że w pracy w ogóle nie będzie ruchu. No i tyle w sumie, nic ciekawego się tutaj takiego nie wyda. Prawdopodobnie mnie nie widzicie, ale tu jestem i do Was gadam. Słuchajcie, pogoda się skiepściła już całkiem, jest ciemno, jest nieprzyjemnie, jest mokro i w ogóle, słuchajcie, nie bardzo mnie się to wszystko podoba. Skończyłam pracę, nie było jakoś jej dużo, ale słuchajcie, do 15 siedział mój tata i gadaliśmy dużo. Sorry za zbliżenie, <laughs> na pewno nie jest korzystne, ale muszę jakoś zamknąć drzwi, a chciałam do Was pogadać chwilę. Trochę sobie pogadaliśmy. I słuchajcie, do 15 mi czas leciał, a potem się zaczęli ludzie i tak nawet tego laptopa nie wzięłam do ręki i nawet nic nie skleiłam, ale mam nadzieję, że dzisiaj skrócę jakiegoś tam skręcę krótkiego vloga. Czekajcie sekundę, ja tutaj sobie tylko wezmę i pogaszę światło.
Zamknęłam króliki, a że kury biegają, no to poprosiłam tutaj teścia mego, żeby je po prostu przymknął, jak one stwierdzą, że one już mają dość biegania. Więc tak, kochani, nic ciekawego w sumie się nie działo. Trochę nuda taka była, wiecie. Wczoraj było pięknie, ślicznie, dzisiaj normalnie mam trochę taką zimowo-jesienną kurtkę na sobie, po prostu jest mi zimno. I czekam z utęsknieniem na lato, albo raczej chociaż ciepłą wiosnę, bo to, co się teraz dzieje, to jest jakiś żart. <laughs> No i tyle, moi drodzy, i tyle. W sumie nawet nie mam żadnych planów na wieczór, oprócz sklejenia tego vloga, żebyście mogli sobie jutro z rańca pooglądać moje wypocione. <laughs> No, już dojszłam do tego mojego samochodu. W ogóle wszystkie te ujęcia z tego momentu jest po prostu wspaniałe. Ja i moja głowa. Och. Dobra, czekajcie sekundę, bo muszę jakoś wsiąść. Och. Och. A, no i ja jeszcze mam do wsadzenia. Czemu ta kamerka idzie tak strasznie do góry? Halo. O, tak lepiej. Ja jeszcze mam do wsadzenia. O Jezu. O. Lawendę! I dobrze by było, żeby chociaż troszkę słoneczka było, to bym sobie ją wsadziła na spokojnie. No. A póki co to cisza. Jeśli chodzi o jakąś ładną pogodę, to nawet nie wiem, nie sprawdzałam, ale jestem ciekawa, czy w tym tygodniu jeszcze się objawi nam słońce, czy się nie objawi, nie wiem. A w ogóle a propos tego, ktokolwiek dotrwał do tego momentu, dajcie mi proszę znać, czy chcielibyście, abym zrobiła tutaj na ty live'a, takiego jak robię na TikToku, bo zdaję sobie z tego sprawę, że niektóre z Was nie mają TikToka. A uważam, że to jest bardzo fajna opcja do obejrzenia wszystkiego, co mam, do odpowiadania na pytania, do śmiania się. U mnie jest bardzo dosyć duże zainteresowanie, jeśli chodzi o moje live'y ze zwierzętami, więc jeżeli ktokolwiek z Was chciałby, to koniecznie dajcie mi znać tutaj w komentarzach, to ja po prostu rozważę taką opcję. Zaplanujemy sobie jakiś dzień, godzinę, żebyście wiedziały, bo tutaj raczej powiadomienie żadne nie przyjdzie. Kto będzie miał chęć, możemy raz spróbować, jak będzie fajnie, to będziemy to ponawiać. No. A na ten moment spadam do domu.